Cześć kochani, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Nie wiem, czy to będzie kolejny vlog, ale witam się z wami. My jedziemy sobie do Londynu. Już jakiś czas wyjechaliśmy, tylko oczywiście jak to z nami bywa, jest tak przeważnie, że wyjeżdżamy w godzinach szczytu i teraz 4 godziny niby mamy jechać, a pewnie będziemy jechać dłużej. Jeszcze zatankowaliśmy samochód i właśnie sobie z Mirosławem tak siedzimy, jedziemy i gadamy o różnych rzeczach egzystencjonalnych, o rzeczach takich jak na przykład samochód, samochody ogólnie, albo kto żyje dłużej, czy kobiety, czy mężczyźni. Dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie, bo my tak zaobserwowaliśmy, że kobiety właśnie żyją dłużej i przeważnie, nawet w mojej rodzinie jest nawet tak, że to moje babcie żyły dłużej niż dziadkowie. Dajcie znać, czy u was też tak jest. No, a my sobie jedziemy w zasadzie do Buckinghamshire, ale celem naszym również jest Londyn. Odwiedzić miejsca, w których nie byliśmy do tej pory. Póki jesteśmy jeszcze tutaj na miejscu praktycznie, chodzi mi o Anglię, to chcielibyśmy jakoś czerpać z tego, co nam jakby jest dane. I jedziemy sobie. W hotelu będziemy, niby Mirosław tak przepowiada, że koło godziny 9, niby 8 jest na nawigacji.
Ale jak to będzie, nie wiem. Jeszcze za Birmingham, bo będziemy jechać przez Birmingham. Za Birmingham jeszcze będziemy chcieli zrobić sobie delikatny postój. Coś może zjeść i jechać dalej. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Niby tutaj jest 2 godziny 34 minuty nam pokazuje. Ale wiecie, z tymi korkami my to w ogóle, powiem wam, wybieramy się jak sójki za morze zawsze. Najlepsze jest to, że Mirosław dzisiaj pracował po prostu <laughs> krócej, bo do godziny 12 i ja trochę ogarniałam chatę. To wiadomo i to ja lubię w ogóle wracać do jakby no porządku takiego ogólnego. Nie lubię na przykład zostawiać na... Przeszkadzam ci w lusterkach?
Nie, nie, nie.
Nie lubię zostawiać na tak bardzo długo naczyń na przykład, bo później domyć jest <laughs> ciężko i w ogóle się denerwuję, bo muszę przyjeżdżać i na przykład zmywać naczynia. To jest takie trochę frustrujące. No ale Mirosław dzisiaj do 12 pracował ogólnie. I zamiast wcześniej jakoś trochę wyjechać, to my tak, nie dosyć, że jest piątek, w piątki jest przeważnie bardziej jakby natężony ruch. Ludzie też wyjeżdżają czasami na weekend gdzieś. A że wiecie, Boris zaapelował wszystkim, żeby zostali w kraju, więc teraz ci ludzie po prostu jeżdżą po kraju. No a i jeszcze najlepsze jest to, że my wyjechaliśmy z domu przed godziną 16, czyli władowaliśmy się w największe korki na mieście. No i tak jedziemy sobie, jedziemy 50 na godzinę. I no wiecie, przez to się też przedłuża troszeczkę nam ten dojazd. No ale mam nadzieję, trzymajcie kciuki, żebyśmy szybko dojechali. Dobra, 4 minuty wstęp, Boże, jak długo. Jak będę na miejscu, to coś wam jeszcze pewnie nagram. A korzystając właśnie teraz z okazji, mówię, odezwę się do was, póki jest jeszcze widno, bo później, wiecie, nie wiadomo jak to będzie.
O Jezus,
To nie ja. Byłam Ewą. To nie ja zjadłam drzewo.
księżyc nam ładnie przyświeca, a my już dojeżdżamy za jakieś 10 minut będziemy w Uxbridge. Stwierdziliśmy, że się zatrzymujemy w Uxbridge, bo naszym planem jest też Londyn, jest też High Wycombe, więc Uxbridge to jest też takie miejsce, które jest pośrodku i Londynu, i High Wycombe, ale plany były w ogóle inne. W ogóle tutaj gdzieś po jednej albo po drugiej stronie jest lotnisko Heathrow. Te latarnie tutaj zawsze mi to jest taki punkt orientacyjny. Jak się jedzie do Londynu, to te latarnie to komunikują.
Skręć w prawo.
My już zjeżdżamy właśnie. No i będę się już później odzywała pewnie z hotelu. Jesteśmy, kochani. Powiem wam, że całkiem fajne miejsce. Wezmę torebkę i idziemy się zameldować, bo jest godzina 20:30, tak?
Tylko nie byłem w to się chodzi.
No tutaj.
Wejście jest do pubu, to robię.
Albo tu, tu po prawo, misiu.
No, idziesz czy nie?
<laughs> No idę. To my idziemy się zameldować.
Okej, jesteśmy, moi drodzy, już w pokoju. Tak wygląda pokoik. Wiecie, te angielskie ogólnie hotele to nie można nic po prostu tutaj porównywać z Polską, bo to wygląda, w każdym pokoju hotelowym wygląda to jak, jakby to powiedzieć, starodawny styl połączony z nowoczesnym, widzicie, tak jak lampa tutaj na przykład już jest w nowoczesnym stylu, ale już na przykład taki klimat, o tutaj jest jakaś duża komoda na przykład. O matko, jak to się... Nie, to jest łóżko chyba. To jest łóżko. Szafę mamy taką. O, tutaj mamy szafę dużą. Tu jest też jakiś zapasowy komplet pościeli. Toaleta. Także ładnie ogólnie to wszystko wygląda. Tutaj prysznic. Także ładnie to wszystko wygląda, jest schludne. Mamy kosmetyki, mamy ręczniki oczywiście, ale ktoś mówi w korytarzu. I tutaj wszystko słychać ogólnie. Ściany są bardzo, bardzo cienkie, także ogólnie fajny pokoik, widzicie, tam są drzwi wejściowe. Mamy oczywiście telewizor. Mirosław lubi zawsze sobie <laughs> telewizor oglądać. Także tak to wygląda ogólnie, szału nie ma. W Polsce są jakoś takie lepsze standardy tych hoteli. No i co tutaj jest? Czajnik, kawa, herbata, jakieś ciasteczka na przegryzkę, jakieś mleka, woda, wiatrak. To akurat <laughs> moja torebka jest. I tu mamy taką fajną podświetloną mapę. Jesteśmy w miejscowości Iver. Ona się chyba tak wymawia i to jest pomiędzy Pomiędzy Slough a Uxbridge. Myślę, mi tu podpowiada. Chyba go <laughs> słyszycie. Ale to jest miejscowość w hrabstwie Buckinghamshire, w którym wcześniej mieszkałam. Więc to jest akurat tak fajnie i do Londynu, i do Uxbridge, i do High Wycombe, także wszystko jakby. I jeszcze będę chciała Wam pokazać, no i tutaj jest taka mapka, bo jeszcze właśnie nie dokończyłam. I tu jest właśnie taka mapka, która jest podświetlona, można ją zgasić, można mieć ją zapaloną, my na razie ją zapaliliśmy. No i tak, i będziemy sobie tutaj przez najbliższe 3 noce buszować. Tak, także <laughs> tak, tutaj na tym łóżku. No i czekajcie na kolejne filmy. Ja się będę łączyła z Wami następnym razem. Nie wiem, czy już skończę tego vloga, czy nie, ale wiecie, ostatnio jakoś tak nie mam jakoś weny do nagrywania filmów bardzo długich. Ogólnie, wiecie, uważam, że warto jest nagrywać jakieś takie krótsze, a w miarę sensowne o czymś, a nie takie, wiecie, bez sensu. No i to tyle będzie. Widzimy się później. A perfumy, które mi towarzyszą na tym wyjeździe, to są Eternity Moment Calvin Klein. Bardzo fajne perfumy, bardzo delikatne i nadają się na różne okazje. A my się jeszcze idziemy czegoś napić, bo nie wiemy, gdzie tutaj jest w sklepie jakiś sklep. Jest jakiś pub otwarty do 11:30 chyba, nie? Pani mówiła? Tak. Do 11:30 jest sklep. Nie sklep, pub. No i fajna w ogóle opcja z tym pubem, wiecie? Jakoś tutaj za bardzo nie słychać, bo ten pub jest z drugiej strony. My jesteśmy zupełnie z innej strony, ale ściany są cieniutkie. To jest łóżko chyba. To jest łóżko chyba dodatkowe. Byśmy się pokłócili, to wiesz. Ja mogę... <laughs> Ja mogę spać na tym łóżku, ale tu się chyba nawet nie zmieści to łóżko. Tam to co trzeba by było przesunąć bardziej do ściany. No, także idziemy. Na razie.